Siemka ludzie, z tej strony Bibi i dzisiaj robimy sklepik, oceniamy sklepik 17 lutego. Więc zapraszam Was do oglądania i w sklepiku mamy takie rzeczy jak zestaw szafki Cyber... Chyba, nie wiem, no ale mamy maniaczkę. A ogółem maniaczka jest za 800, potem mamy golarkę za 800, królewski smok za 2000 i bystry blask i to tyle. I nie wiem, po co oni to dodają, bo w ogóle mi to się nie podoba. Mamy superbohaterki, więc za 1800 superbohaterki, podgląd stylów, oczywiście tego trochę mamy, możemy po prostu swoją własną superbohaterkę stworzyć i tyle. Więcej nie dodam. No i wiesz, kostium i tak dalej. I trenerka Dynamo i tak dalej, i więcej bohaterek, łowca, zapłon, Hipersonic, Wanderlust, Wstrząsara to była i tam była jeszcze tancerka Dynamo, podżegaczka i tak dalej. Dobra. Widmowy impuls, płaszcz emotkowy, widmowy impuls, no, holoplecak. Dobra, to jest zestaw. Mamy lamozanka, dobra. Bukanier, dobra, bukanier. Nabijana siekiera. Gdzie tu jest siekiera? Styl grzbietowy, piruet, papier, kamień, nożyce. Dobra. Flesza nadal mamy, jego zestaw cały. Nadal mamy motocykl świetny, pakiet, firewall, proxy, dostęp, szyfr 10, komenda, wysyłka, transmisja, pasmo i to tyle. Mamy ekipakę V, nie ma kto się śmieje, ostatni, super. No i to by było na tyle z dzisiejszego sklepiku. Szybki filmik. I jak coś, to zostawcie subika, łapkę w górę. Wpadajcie na Discorda, Instagrama. Elko.